No witam was, moi kochani, już w siódmym odcinku z naszej serii Tryhard versus Ultra Hardcore. Czy pamiętacie, jak w ostatnim odcinku mówiłem wam, że robimy sobie nowe wyzwanie, że za każdego nowego suba na kanale będę musiał wykopać jedną rudę diamentów w odcinku między czterysetnym a czterysta pięćdziesiątym dniem? No to uwaga, bo podwajamy stawkę. Suby z dzwoneczkiem z tego odcinka również biorą udział w naszej zabawie, więc mam nadzieję, że gdy już wrócę z wyjazdu wypoczęty i pełen sił, to szybko z kopalni to ja nie wyjdę. Ale po kolei. Dzisiaj, moi drodzy, zapraszam was w podróż po moim świecie aż do dnia czterysetnego. Pokażę wam wszystko, co udało mi się zrobić oraz zbudować. Zgodnie z naszą tradycją, bez żadnych progów lajków, zmiażdżcie łapki w górę pod tym odcinkiem, jeżeli lubicie tą serię, no i oczywiście chcielibyście więcej odcinków. A ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Uwierzcie mi, że jest co oglądać, bo dzisiaj naprawdę dużo się działo. No i zaczynamy! Dzień trzysta pięćdziesiąty, jak widzicie, kochani, dalej zabieramy się za sprzątanie świata. Nie wiem, czy pamiętacie, jak kiedyś e, ktoś z was chodził do szkoły podstawowej, albo możliwe, że jeszcze niektórzy z was chodzą. E, były takie akcje sprzątanie świata. Ja sobie też takie akcje postanowiłem zrobić. Posprzątałem wszystko naokoło i teraz ten nasz świat tutaj naokoło tego mojego domku wygląda bardzo, bardzo ładnie. Oczywiście beacon wraca na swoje miejsce, ponieważ musiałem go sobie na chwileczkę pożyczyć. Dlaczego? Już wyjaśniam. Musiałem zabrać beacon, który daje movement speeda, tylko i wyłącznie dlatego, że miałem zbyt duży F O V i ciężko było mi zrobić zdjęcie do miniaturki. Proste, proste, banalne, banalne, S, S. trzysta pięćdziesiąty pierwszy dzień. Zabieramy całe żelazo z naszej farmy, które udało się wyfarmić. Naprawdę ładny efekt. Muszę przyznać, że guys, no troszeczkę owszem tutaj było budowane, troszkę owszem było robione, ale zobaczcie, ile tego jest. Guys, to jest ponad dwa staki bloków żelaza. No kurde, gościu, ładnie mega. A tutaj nie mam zielonego pojęcia, co się stało. Czy jak byłem w Netherze, może przez przypadek, nie wiem, kliknąłem Q, czy jak byłem w Endzie, nie mam zielonego pojęcia, co zrobiłem z łopatą, guys. Zniknęła mi łopata. Jeżeli ktoś z was wie, gdzie ona może być, może gdzieś na odcinku ją wrzuciłem, dajcie mi koniecznie znać, bo naprawdę zgubiłem moją łopatę z netherite'u i nie mam zielonego pojęcia, gdzie ona jest. Przysięgam. No ale dobrze, to teraz nikogo z was nie interesuje. Mnie interesuje to, że na jednym ze streamów, na moim drugim kanale oczywiście, kochani, pamiętajcie, wbijajcie, macie linka w opisie, nitashi Minecraft, subskrybujcie, bo tam są streamy z tego właśnie serwerka, znaczy z tego właśnie świata U H C. Na jednym ze streamów w wąwozie obok naszego domu znaleźliśmy, słuchajcie, Monster Spawner. Dokładnie tak. Jak się okazało, Monster Spawner szkieletów i postanowiłem, że w tym odcinku musimy z tym coś zrobić. Oczywiście wcześniej wam tego nie pokazywałem, ponieważ nie było okazji, ale na live udało nam się znaleźć. Zobaczcie, mamy jabłko nocza. Czy wy to rozumiecie?
Przeleciałem mesę wzdłuż i wszerz, szukając drugiego jabłka nocza. Nie mogłem znaleźć. A centralnie pod moim domem, trzydzieści kratek od mojego domu, zrespił się monster spawner, w którym było zaklęte jabłko. Naprawdę, nie wiem, co mam powiedzieć. Reakcja czatu, gdybyście ją zobaczyli na live, była niesamowita. Ja się tak ucieszyłem, że prawdopodobnie... Tak, pamiętam, no, wydarłem mordę i wyleciałem z pokoju na trzy minuty. Dokładnie tak było. I naprawdę mega się cieszę. Mamy drugie jabłko, także genialnie. Finalnie chciałbym mieć trzy, także jeszcze jedno i tak będzie mi potrzebne, ale już to minimum te dwa, co chciałem mieć, mamy. No ale dobrze, nieważne, bo tutaj za bardzo się skupiłem. Dzień trzysta pięćdziesiąty trzeci, jak widzicie, tam sobie sprawdzałem naszą farmę kałamarnic, która jest kompletnie nienormalna. Bo nie wiem, czy widzieliście, ale ja cały czas zabieram z niej drop i handluję z, z wieśniakami, żeby mieć jak najwięcej, wiecie, surowca i tak dalej, a on cały czas się nie kończy. Ten, te, nie wiem, ta farma tych kałamarnic po prostu produkuje taką ilość, że tego nie jesteś w stanie przerobić. Nie wiem, jak to działa, ale po prostu ta farma jest przegięta, totalnie przegięta. Tam widzieliście wieśniaka, uciekł, więc postanowiłem, że dałem moim tyle żarcia, że i tak mi wyprodukują nowego, więc walić go i go po prostu zabiliśmy. Tu musiałem sobie podłogę naprawić, ponieważ chciałem sobie zrobić zejście do podziemi, no bo tam teraz są nasi wieśniacy. Ponieważ teraz tam za ścianą rezydują nasi wieśniacy i już tam nasze wejście zostało zakopane niestety, więc postanowiłem, że musimy w tym miejscu zrobić sobie nowe wejście do naszych podziemi, ponieważ one, jak wam obiecałem, będą jeszcze eksplorowane i tam kiedyś sobie zrobimy farmę jedzenia, farmę pszenicy, farmę trzciny sobie jeszcze rozszerzymy, ponieważ chciałbym, żeby ona była nie na trzy ramiona, tak jak teraz, a na sześć minimum. Farmę ziemniaków, marchewek i tak dalej, to chyba nikomu nie muszę mówić. No i przerabiamy sobie naszą trzcinę na papier. Ogólnie zabrałem stamtąd chyba całą trzcinę, jaką mieliśmy, ponieważ postanowiłem, że jest to idealny moment na handlowanie z wieśniakami, żeby sobie również ich troszkę wylewelować, bo to był najwyższy czas. Mówię, gościu, masz farmę kałamarnic, masz tyle kałamarnic, a nawet nie handlujesz z tymi wieśniakami. Weź się w garść. No i tak jak, jak pomyślałem, tak zrobiłem. Wziąłem papier, wylewelowałem wieśniaków, tak żebym mógł z nimi robić to, co mam ochotę. Tutaj była owca dość niepokorna, nie chciała do, do naszej zagródki wrócić, więc trzeba było ją do tego troszkę bardziej namówić. Yy, piąchoterapią, nie, nie pytajcie, nie pytajcie. Tutaj kupujemy, levelujemy sobie naszego wieśniaczka, żeby wbił level dwa, trzysta pięćdziesiątego czwartego dnia. Wow, nawet nie czuję, kiedy rymuję. Wow, wow, wow. A tutaj, jak widzieliście, było walnięte wiadro, ponieważ na live'ie otrzymałem donate'a o treści, że mam trzy minuty na walnięcie wiadra, przez które mogę stracić totem, oraz yy, żebym poszedł zdobyć diamenty. No i jak widzieliście, wiadro udało nam się zrobić. Wręcz było ono perfekcyjne, przepiękne było, nawet bez rozlania, pyk, pyk. No ale słuchajcie, z diamentami było troszeczkę gorzej. Poleciałem sobie na biom bagienny. Ludzie pisali mi na live'ie, że nitashi, ale to już nie działa z tymi bagnami, to już zostało wyłączone. Ja rozumiem, nawet gdyby rzeczywiście na jeden siedemnaście ten tip nie działał, to ja ten świat na, na początku, te pierwsze czanki dookoła mojego świata były wygenerowane na jeden szesnaście, więc mimo wszystko te diaksy powinny tam być. No ale kochani, niestety przegrałem ten challenge, nie udało mi się tych diaksów znaleźć, ale i tak kolega był słowny i dychę mi wysłał, mimo tego, że nie musiał, także totalny kozak, ja z tego miejsca cię bardzo serdecznie oczywiście pozdrawiam. No i trzysta pięćdziesiąty piąty dzień, robimy sobie tutaj jeszcze wejście i wyjście z naszego młyna, żebym sobie mógł tam chodzić pomiędzy tymi ściankami i tak dalej. Wchodzimy sobie do naszej farmy, patrzymy, jak działa nasza farma prochu. No jak widzicie, cały czas mega wydajna, mega fajna i serio, gdyby ktoś z was się zastanawiał, czy warto robić taką farmę, warto, ale nie róbcie więcej niż pięć poziomów na swoje solo, naprawdę, nie, nie warto, serio. pięć poziomów wystarczy w zupełności i więcej naprawdę nie trzeba. Dalej levelowanko, no i zaczynamy, zaczynamy, moi kochani, zabieramy sobie oczywiście nasze torbiele z atramentem. Jestem Polakiem, mówię po polsku. Tak, ostatnio pamiętam, powiedziałem na jednym odcinku, że Kill of Efficiency, niezniszczalność chyba, i jakiś ziomek mi napisał, a ty tak zawsze pół Polish, pół English. Ja takie, ja pierdzielę, ludzie naprawdę się dowalają do takich rzeczy, ale dobrze, nieważne. Zabieramy sobie oczywiście nasze torbiele z atramentem, aby iść handlować z naszymi villagerami. <laughs> No i co? I tak nam spędził trzysta pięćdziesiąty piąty dzień, ponieważ jak widzieliście, już jest noc i zaraz ten dzień się będzie kończył. Idziemy spać i wstajemy kolejnego dnia. Układamy sobie tu jeszcze resztkę, która nam tego została. Dokładamy sobie wszystko, co tam potrzebujemy do naszego, do, do naszego oczywiście magazynu. Cały czas staram się dbać o porządek, żeby wszystko było pięknie poukładane. W tamtym odcinku poświęciłem chyba trzy dni na układanie wszystkich itemków w magazynie, więc teraz trzeba to uszanować i trzeba to wszystko mieć, słuchajcie, na uwadze. Tu jeszcze ładnie sobie doświetlamy, troszkę jeszcze tych latarni nam zostało, ponieważ no handlowałem z wieśniakami, trzeba było jednego gościa dolevelować, więc troszkę miejsca nam zostało, więc postanowiłem sobie tak z tego skorzystać. No i dnia trzysta pięćdziesiątego szóstego zabieramy się, kochani, za robienie czegoś mega. Na początek lecimy sobie na mesę, ponieważ zanim ten projekt, to tam w jednej skrzynce udało mi się znaleźć diamentową zbroję dla konia. Jak no, no, pamiętacie na pewno, w poprzednim odcinku w piramidach również miałem te, te klaty dla konia, ale wtedy jakoś tego nie połączyłem, nie połączyłem kropek, a w tym momencie na live'ie, gdy znalazłem tą, wiecie, to koks jabłko i jeszcze diamentową zbroję, no to wszyscy razem na czacie wpadliśmy z widzami na pomysł, że trzeba ogarnąć konia. No ale do konia potrzebne jest siodło, dlatego leciałem sobie po wszystkich, po wszystkich poprzednich spawnerach, które udało mi się znaleźć. No ale jak widzicie, niestety, ani w pierwszym spawnerze, ani tam wcześniej w mineshaftach nie udało nam się żadnego siodełka znaleźć, także ja już troszkę zrezygnowany, wychodziłem na zewnątrz, kolejny spawner i uwaga, bęc i mamy siodełko, proszę bardzo, cyk, cyk. Druga skrzynka i uwaga, i mamy drugie siodełko, także ten problem udało nam się szybko rozwiązać, więc genialnie. Klatka również przygotowana. No a kolejne kilka dni poświęcimy na szukanie idealnego konia. Ale to spokojnie, zaraz. Najpierw lecimy sobie do wioski, bo ja oczywiście koni po yy, ciemku szukał nie będę. Szukałem konia białego albo czarnego, ponieważ te konie, z tego co wiem, mają największą szansę na to, że będą szybkie i wysoko skakały. Poza tym najbardziej podobają mi się one wizualnie. Teraz właśnie zdałem sobie sprawę, że Wioska, w której spałem w dniu w trzysta pięćdziesiątym szóstym, miała czarne konie w środku. A ja je kompletnie olałem i później leciałem i szukałem kilka dni. Jeżeli teraz to oglądasz, to zostaw mi łapkę w górę i napisz F w komentarzu. No a tu, kochani, jak widzicie, testujemy sobie konia i wam również polecam robić tak samo, czyli wiecie, gdy już sobie tego konika testujemy, stawiajcie przed nim taką właśnie ściankę na trzy wysokości, aby sprawdzić, jak on wysoko skacze. No i tutaj udało mi się naprawdę znaleźć sążnego konia, serio. Czarno-szary, więc barwami pasował do, do tego, co od niego oczekiwałem. Uwaga, skok na trzy wysokości, pyk! I uwaga, machnięty perfekcyjnie, przelecieliśmy trzy kratki. Zabieramy go sobie i to będzie nasz pupil, nasz przyjaciel. Później go sobie jeszcze oczywiście ładnie nazwiemy name tagiem, ale to wszystko w swoim czasie. trzysta pięćdziesiąty siódmy dzień. No i oczywiście trzeba było tego konia przetransportować, no bo to nie jest piesek, to nie jest konik, on się... E, to nie jest pies, to nie jest kot, on się nie będzie za mną teleportował. No tym trzeba do domu po prostu pojechać. Tu jeszcze mu założyłem klatę i tak się prezentuje nasz konik w pełnej okazałości, całej zbroi, ubrany na niebiesko, w pięknym siodle, czarno-biały rumak, wjeżdżający do stajni. Tu go ładnie oczywiście zaparkowaliśmy, wszedł sobie do środka. I oczywiście muszę, widzowie, no guys, czymże byłby porządny streamer i youtuber bez porządnego żulenia, więc widzowie, dajcie suba i widzowie, zostawcie łapkę w górę. Dokładnie tak, także w tym momencie zejdź tam poniżej, łapka w górę i subik z dzwoneczkiem. No, dziękuję bardzo. I koń Patryk. Dlaczego? Już tłumaczę. Guys, poznałem chorego debila. Przepraszam za słowo. Poznałem chorego debila, ziomek wbił mi na live'a, wysłał mi prawie tysiąc złotych na jednym streamie. A jedyne, o co prosił w zamian, to czy mógłbym nazwać konia jego nickiem. A miał, a miał w niku Patryk, więc dlatego jest koń Patryk. trzysta pięćdziesiąty ósmy dzień, lecimy. I w tym momencie czat zwyciężył. Wspólną rezolucją postanowiliśmy, że kolor pomarańczowy zostanie usunięty na kolor biały beaconu, ponieważ po prostu będzie on się lepiej komponował z hotelem. Z hotelem, z budynkiem. No przyznajcie, że wygląda to po prostu o wiele, o wiele lepiej. No i dzień trzysta pięćdziesiąty dziewiąty, a ja postanowiłem polecieć sobie do monumentów z powrotem. No i teraz zapytasz się, ale po co, gościu? Przecież gąbki już masz, więc po co ci podróż z powrotem do monumentu? Czego potrzebujesz? Potrzebuję oczywiście latarni, gdyż na początku nasz budynek hotelowy był cały biały, z pomarańczowym akcentem po środku i pomysł był taki, że będzie pomarańczowo, biało, czarny. Jednak ten kolor pomarańczowy kompletnie nie pasował, przez co glowstone wyglądał... W ogóle nie oszukujmy się, glowstone ogólnie wygląda jak gówno. Jeszcze w międzyczasie poleciałem sobie troszkę jabłek pozbierać, bo jednak, guys, mimo tego, że nie ma tych Elder Guardianów, to jednak te zwykłe Guardiany potrafią sporo krwi napsuć i dużo biją, a ja miałem tylko trzy jabłka, a guys, to jest U H C. Streamer i youtuber umarł na swoim świecie U H C, bo zabił go Guardian. No nie ma opcji, gościu, dlatego poleciałem, zdobyłem sobie kilka jabłek jeszcze. No i dnia trzysta sześćdziesiątego drugiego, czyli po trzech dniach wojaży, wracamy z latarniami, które są już przygotowane, jeszcze tam dziewięć jabłek mi zostało, więc gitara. Bierzemy sobie kolejny totem, ponieważ tutaj poleciał challenge, że muszę walnąć znowu wiadro. Także takich wiaderek, które będą w miarę losowe, będzie dość sporo, widzowie. Będzie ich dość sporo, ale guys, chyba o to chodzi. To jest chyba fajny content, mi się wydaje. Tutaj sobie jeszcze lecimy z kolorem mm, różowym. Muszę znaleźć kolor różowy. Bo guys, jakby wiecie, o co chodzi. Ja te odcinki dla was robię, one są super, jesteście ekstra. No ale dla osób, które wspierają kanał, też coś się należy, dlatego raz na jakiś czas tam jakieś wiaderko, jak się pojawi na odcinkach. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli nic przeciwko, ponieważ takie sobie tam właśnie wyzwanka na streamach robimy. Ale dobrze, koniec z tematem. Jak widzicie, wymieniamy sobie nasze yy, filary, te, które były glowstone'owe, na filary z morskich latarni. I naprawdę wygląda to znacznie, znacznie o wiele lepiej. Te beacony wraz z tymi latarniami naprawdę bardzo ładnie się to komponuje. Nie wiem jak według was, ale według mnie wygląda to naprawdę mega, mega, mega ładnie. Teraz wam to wszystko pokazuję z daleka i naprawdę jest mega spoko. Dorabiamy sobie jeszcze oczywiście motykę i teraz mamy już perfekcyjną motykę z wydajnością, ze wszystkim. No i dobra, dzień trzysta sześćdziesiąty czwarty i postanowiłem sobie, że jest to idealny moment na to, aby wykorzystać nasz spawner. No bo guys, w momencie, gdy mamy do naprawienia pięć kilofów, trzy łopaty i wszystko inne, wiadomo, lecimy do endu, pyk, pyk, wszystko sobie naprawiamy, wracamy i siemanko. Ale co w momencie, gdy mamy jeden kilof, który trzeba naprawić, albo co w momencie, gdy brakuje nam jednego levela, aby dobić, albo co w momencie, gdy potrzebujemy po prostu zwykłych kości. Jak wiecie, grindera nie mam, więc kości będą mi potrzebne. No i to był idealny moment, aby właśnie ten nasz spawner wykorzystać i zrobić sobie z niego mob grinder. Ale jak widzicie, robię to troszeczkę na sposób nietuzinkowy, ponieważ dobudowuję naokoło niego grzybki w taki sposób, aby zrobić sobie mega fajny i mega wydajny grinder. Tu jeszcze widzicie, jak wykorzystujemy sobie drewno z poprzedniego odcinka. Tutaj miałem na szczęście tego drewna bardzo dużo, więc nie musiałem nigdzie iść kopać, już na klapy wszystko było przygotowane. No i kopiemy sobie dalej, dorabiamy kolejne platformy, kolejne grzybki, kolejne drzwi, cały czas schodząc sobie po raz niżej. Już mamy cztery kondygnacje, dzień trzysta sześćdziesiąty szósty, jak widzicie. Szło to naprawdę całkiem sprawnie, bo powiem wam, że o ile grinder w powietrzu buduje się o wiele gorzej, to o ile wykopujesz grinder, to naprawdę idzie to bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. No i cyk, zobaczcie, woda wylana, tabliczki zrobione, spływ na dół zrobiony, szkielety na dole już czekają, wszystko pięknie, perfekcyjnie zrobione. Ja byłem z tej farmy bardzo szczęśliwy, bardzo byłem z niej, z niej zadowolony. Jeszcze naokoło podczas budowania odkryłem wiele jaskiń, wszystkie te jaskinie pooświetlałem. No i jak widzicie, wygląda to w ten sposób. Mamy zrobiony spadek, jednak się okazało, że był on troszeczkę za nisko, ponieważ zbudowałem go jakieś czterdzieści bloków za nisko i po prostu moby mi się nie respiły, dlatego tutaj poświęciłem kolejny dzień, e, trzysta sześćdziesiąty ósmy. No i jak widzicie, przenieśliśmy te parę skrzynek i parę lejków do góry jeszcze. No i teraz platforma awkująca była zbudowana już centralnie pod farmą, czyli około dwadzieścia bloków od naszego spawnera. Jednak jak widzicie, dzień trzysta sześćdziesiąty dziewiąty. A wczyłem w tym miejscu około dziesięć minut i niestety zleciał nam tylko jeden szkielet. Nie mam zielonego pojęcia, o co z tym chodzi. Minął cały dzień, jak zresztą widzicie, bo teraz jest trzysta siedemdziesiąty.
Farma nie działa, nie mam pojęcia dlaczego, prawdopodobnie jeszcze kiedyś się nią zajmiemy, aby ją poprawić, ale tym razem postanowiłem, że na tym odcinku jeszcze chciałbym zrobić coś pożytecznego, dlatego zajęliśmy się e, dokończeniem naszego wieżowca. No i jak widzicie, dzień trzysta siedemdziesiąty, ja sobie wziąłem oczywiście kwarcowe schodki i zabieramy się do roboty. Najpierw musimy sobie tutaj wszystko ładnie obudować dookoła schodkami, żeby wszystko ładnie wyglądało. Moim efektem było coś takiego, że chciałem, aby powstał taki bardzo ładny balkon naokoło tego jakby półpiętra. No i finalnie wyszło to całkiem, mi się wydaje, nieźle. Zresztą przez chwileczkę tam ułamek widzieliście. Dobra, nieważne, wlatujemy sobie na górę, zabrałem sobie, jak widzieliście, bloki czernitu, ponieważ będą mi one potrzebne, tego wypolerowanego, po to, aby zbudować sobie lądowisko. I jak widzicie, budujemy sobie oczywiście literkę H, czyli po angielsku helipad. To jest taki właśnie symbol, zawsze jest dawany w, tam, w tamtym miejscu, gdzie właśnie jest lądowisko dla helikopterów. No u nas to będzie lądowisko dla elytry, dlatego tak sobie pomyślałem, że mógłbym zrobić tę literkę E, także koniecznie dajcie znać, co o tym myślicie w komentarzach. Jeżeli będzie dużo komentarzy o tym i dużo łapek w górę pod tym filmem, to będzie dla mnie znaczyło, że chcielibyście, abym to zamienił i w następnym odcinku zmienimy ten symbol na E, że wiecie, elytra, ale na razie jest H i niech sobie tak będzie. No i tutaj już macie taki pierwszy zarys, jak mniej więcej chciałbym, aby wyglądał ten nasz blok idący do góry, czyli taki właśnie wycięty z jednej strony, wycięty z drugiej, a trzy ściany normalnie, żeby to wyglądało mniej więcej tak, tak troszkę fikuśny kształt, ale powiem wam, że mnie się nawet całkiem, całkiem on podobał. No i tak to będzie mniej więcej wyglądało, jeżeli chodzi o dalszą kontynuację tutaj naszego terenu. I tutaj miałem pewien koncept, którego jeszcze do końca, przyznam się, nie byłem pewien, jak chcę go skończyć, aczkolwiek wszystko później na pewno zobaczycie. No i dzień trzysta siedemdziesiąty drugi i już dokończamy ostatnie poprawki, lecimy sobie do naszych wieśniaków. Ogólnie w tym odcinku będzie bardzo dużo handlowania z wieśniakami, dlatego że w końcu udało mi się u nich odblokować handlowanie kałamarnicami i w końcu udało mi się u nich odblokować handlowanie szkłem. I jak wiecie, szkło mi się powolutku kończy, więc jest to dla mnie idealny deal. Idę do mojej farmy, biorę sobie oczywiście torbiele to z atramentem, idę sobie z nimi handlować, kupuję od nich szkło i w ten sposób cały czas mogę budować. No ale kochani, niestety, jak się domyślacie, kwarc nam się skończył, dlatego dnia trzysta siedemdziesiątego drugiego postanowiłem, że musimy udać się do Netheru po kwarc. Na całe szczęście nasz świat zrespił się na tyle dobrze i mamy na tyle fajny Nether, że naprawdę nie ma jakoś mega dużo tych, tych biomów, wiecie, Crimson Forest, czy tych biomów innych, a jest bardzo dużo biomów Nether Wastes i naprawdę tego kwarcu jest mega, mega dużo, dlatego wykopałem go całkiem sporo i nie zajęło mi to jakoś mega, mega długo czasu, więc o tyle gitara. trzysta siedemdziesiąty trzeci dzień i jak widzicie, już pierwszą porcję mamy do odłożenia do shulker boxa i naprawdę idzie to całkiem składnie i całkiem poradnie. Jak w ciągu jednego dnia wykopać tam chyba około sześciu czy siedmiu staków bloków, to uważam, że naprawdę jest to całkiem, całkiem dobry wynik. No i oczywiście kopiemy sobie dalej, tu jeszcze widzicie jabłuszko, bo tam mnie chyba sklepał jakiś piglin, bo na początku chodziłem bez złotego hełmu, później złoty hełm mi wydropił, więc sobie założyłem, ale na początku chodziłem bez niego, no a jak wiecie, pigliny, no jednak to jest troszkę X D, bo masz założony set z netherite'u i nawet z tą elytrą, ale masz trzy elementy z netherite'u, ochrona cztery, a gości wali trzy serduszka na hita. Nie wiem, dla mnie jest to kompletna abstrakcja, ale to jest temat na inną rozmowę. Lecimy sobie dalej, no i jak widzicie w lewym górnym rogu aż siedem dni nam to zajęło, ale zobaczcie, ile kwarcu uda nam się zebrać. Pierwszy shulker box w całości został już zapełniony, No ale jak wiecie, mamy jeszcze drugi, więc pora się za to wziąć, ponieważ ten wieżowiec, który zbudowałem, to nie jest nasz ostatni projekt i kwarcu przyda mi się jeszcze bardzo dużo. Na pewno jeszcze w kolejnych odcinkach i tak będę musiał kopać, bo i tak tego kwarcu będzie za mało. No ale trzysta osiemdziesiątego czwartego dnia wracamy z, z tego co pamiętam, około półtora pełnego shulker boxa, zresztą teraz wam pokażę, ile tego mamy. Uwaga, pełny, tak jest, dokładnie. Mniej więcej prawie dwa pełne shulker boxy, więc genialnie i naprawdę już czułem, że tych bloków jest całkiem, całkiem sporo i że mogę spokojnie sobie z naszym projektem do końca lecieć. Aczkolwiek tak jak powiedziałem, kiedyś jeszcze będziemy musieli po niego polecieć, bo i tak uważam, że jest go za mało. No i znowu handlowanie z wieśniakami, w ogóle bardzo ładnie level na tym leci, wam powiem ja. Zawsze się, byłem przeświadczony, że im wyższy level, tym ciężej się wbija ten level. A powiem wam, że na tych wieśniakach, nie wiem jak to działa, ale ten level leci tak samo dobrze. Czy jak mam osiemdziesiąty, czy jak mam pięćdziesiąty, czy jak mam trzydziesty, za każdym razem handlowanie z nimi daje masakryczną ilość expa. No i zaczynamy budowę naszego wieżowca w dniu trzysta osiemdziesiątym piątym. Pohandlowane, pohandlowane, szkło zrobione, więc możemy sobie zaczynać. I ogólnie wam na waszym świecie, kochani, też polecam bardzo serdecznie zrobić sobie ten myk, czyli właśnie robicie sobie wieśniaków, którzy handlują kałamarnicami oraz szkłem i robicie sobie farmę kałamarnic. Powiem wam, że to jest genialne i jest to nieograniczony dostęp do surowca. Naprawdę, ja mam tych ośmiu wieśniaków, prawdopodobnie w następnym odcinku albo w jeszcze następnym zrobimy sobie kolejnych kilku tych bibliotekarzy, abyśmy mieli jeszcze więcej do handlowania tymi kałamarnicami i tym szkłem, bo jest to po prostu darmowy pitos i jest to genialne. No i zaczynamy budowę. trzysta osiemdziesiąty szósty, trzysta osiemdziesiąty siódmy dzień. Tu jeszcze sobie lecimy do naszych wieśniaków kupić sobie od nich jabłka, ponieważ niestety, ale mi się kończą, a no jakby wiecie o co chodzi. No złote jabłka to aktualnie mój jedyny sposób na przeżywanie. Wiem, że jeszcze mogę sobie robić potki i tak dalej, ja o tym wiem, ale guys, nie oszukujmy się, jabłka są najłatwiejsze do zrobienia, najszybciej się je konsumuje i ogólnie są mega gitara, dlatego na razie używam tylko jabłek. Możliwe, że kiedyś się przeniesiemy na jakieś potki, ale na razie tylko jabłka. Znowu handlowanie z wieśniakami, znowu oczywiście odkupujemy od nich całe szkło, sprzedając im cały nasz tusz, który mamy do kałamarnic i dalej lecimy oczywiście z budową. I w tym miejscu wam powiem, że troszeczkę się zakałapućkałem, jeżeli w ogóle istnieje takie słowo, ponieważ na początku, jak widzieliście, zbudowałem tę ścianę do góry, bo myślałem, że ten wieżowiec będziemy budowali jeszcze wyżej, ale postanowiłem sobie tak, wiecie, poszedłem po rozum do głowy i mówię sobie, ale po co będę robił aż tak wysoki wieżowiec, skoro nie będę i tak go wykorzystywał? Dlatego finalnie zaraz zobaczycie, że zrobiliśmy coś innego, ale trzysta osiemdziesiątego ósmego dnia zabieramy sobie oczywiście nasze kałamarnice, znowu lecimy handlować, no i już do końca będziemy sobie tak cały czas z nimi handlowali, ponieważ tak jak wam powiedziałem, no jest to dla mnie turbo opłacalne, mamy dzięki temu masę emeraldów, e, mamy dzięki temu masę szkła, więc guys, mogłem was zabrać na pustynię i mogłem kopać z wami szkło przez jakieś pięć dni, a mogłem po prostu handlować z wieśniakami, żeby to szkło od nich otrzymać za darmo. No moim zdaniem był to ge- genialny pomysł i tak właśnie robiłem. No i jak widzicie, wieżowiec w tym momencie został ukończony i tak to właśnie wygląda. Nie wiem, jak wam to siedzi, ale mnie to siedzi niesamowicie. Lądowisko dla elytry od dołu wygląda to naprawdę genialnie kozacko. Mnie to się mega podoba. Ktoś, kto napisał, żebym zmienił kolor beacona w środku z pomarańczowego na biały, oczywiście miał rację, ponieważ po zmianie tych latarni naokoło i po zmianie koloru tego beacona wszystko wygląda naprawdę epicko. Nie wiem, jak wam to się podoba, ale jedno jest pewne. Ten budynek jest chyba jednym z najładniejszych, które zbudowałem w całym moim życiu minecraftowym.
O ile nawet nie chyba najładniejszy. Chyba przebił wszystkie moje projekty na K M, wszystkie moje budynki i tak dalej i jest on po prostu śliczny. I mnie się on podoba niesamowicie. No ale kochani, oczywiście komentarze są wasze. Napiszcie waszą opinię, jak wam ten budynek się podoba. Mam nadzieję, że będzie wam się podobał tak samo jak mnie. Dnia trzysta dziewięćdziesiątego postanowiłem, że musimy zabrać się za zniesienie tej podłogi, ponieważ jak wiecie, ja wasze komentarze cały czas czytam i naprawdę sporo komentarzy było, że budynek bardzo ładny, że budynek bardzo wam się podoba, ale że ta podłoga, no nie oszukujmy się, wygląda troszkę jak goowno. Więc postanowiłem, że musimy sobie ją zrobić i zamieniłem ją na połączenie czernitu wraz z półpłytkami kwarcowymi. I teraz wygląda to o wiele, o wiele ładniej. Zresztą zaraz zobaczycie, ponieważ tutaj jeszcze sobie zabieramy te płytki stone'owe i je również oczywiście zamienimy, żeby już wszystko perfekcyjnie i wszystko ładnie wyglądało. Oczywiście uzupełnianko linia po linii. Tu jeszcze macie delikatny timelapsik, trzysta dziewięćdziesiąty drugi dzień i mamy zakończone. No i tak to finalnie wygląda. Teraz naprawdę robi to ogromne wrażenie. Takich podłóg zbudujemy sobie jeszcze oczywiście kilka po poziomach. No i dnia trzysta dziewięćdziesiątego drugiego ukończyliśmy budowę tych wszystkich podłóg i w tym momencie mogłem powiedzieć już wprost, że wieżowiec został ukończony. Okej, no te podłogi sobie jeszcze ogarniemy, ale już w większości został on ukończony. No i tak jak wam powiedziałem w poprzednim odcinku, trzeba w końcu zająć się farmą hoglinów, ponieważ bardzo dużo tych hoglinów z niej po prostu nam wylatuje, przez to dropnie leci. Dlatego poleciałem sobie tam szybciutko, wziąłem sobie oczywiście płoteczki i obudowałem farmę naokoło tak, żeby już te hogliny nam z tej farmy po prostu nie wychodziły, ponieważ było to dość uciążliwe, że później schodząc na dół stało ich tam koło dziesięciu, najpierw musiałem ich wybić, żeby mogło w ogóle dojść do skrzynek. Dlatego tak to zrobiliśmy. No i tak jak widzicie, poleciałem na górę, poawczyć sobie w ciągu jednego dnia, nawet chyba niepełnego, tam koło dziesięciu minut, żeby zobaczyć, jak farma będzie się tym razem sprawowała. Dlatego wchodzimy sobie na naszą platformę awkową, zabudowujemy się oczywiście płotkiem, żeby nic nas to nie dojechało, ponieważ gasty lubią tam się zrespić. No i po jednym dniu awczenia schodzimy sobie na dół i zobaczymy sobie, jak wygląda drop. Tym bardziej, że mięsko mi się również przyda, bo jak widzicie mam tylko dziewięć sztuk i głównie po to właśnie przyjechałem, żeby tą farmę sobie naprawić oraz żeby wydropić troszkę właśnie mięska, ale również i skóry. Dlatego wszystko pięknie się oczywiście udało. Zabieramy sobie wszystko i gitara siema gościu. No i dobra, dzień trzysta dziewięćdziesiąty piąty, no i wracamy oczywiście. Dolatujemy i zobaczcie, ile żelaza udało nam się zebrać tylko podczas kończenia tego wieżowca. Naprawdę, powiem wam, że ta farma jest jedną z ła-, z łatwiejszych, jakie są w poradnikach, które można zrobić, a jest ona totalnie turbo wydajna. Okej, no ja wiem, że takiej farmy akurat nie znajdziecie, ponieważ to jest moja samoróbka, żeby zrobić na dwie strony, ale jeżeli ktoś z was uważnie oglądał odcinek, w którym ją budowałem, to mogę ją serdecznie polecić, żebyście również zbudowali ją u siebie. No i kochani, jak widzicie, ostatnie kilka dni, teraz mamy dzień trzysta dziewięćdziesiąty siódmy, zaczynamy ostre handlowanie z wieśniakami i do końca postanowiłem sobie, że musimy z nimi ostro handlować, bo założyłem sobie za cel, że wyfarmię dwa i pół staka bloków emeraldów, w których będę mógł po prostu zbudować sobie pełny beacon. Taki był nasz cel na koniec tego odcinka i taki cel właśnie chciałem, słuchajcie, sobie uświęcić, dlatego oczywiście bierzemy sobie torbiele z atramentem, uzupełniamy sobie nasze shulker boxy, zabieramy wszystko do naszych wieśniaków, no i jak widzicie dni od trzysta dziewięćdziesiąt osiem do czterystu, handlujemy sobie z nimi dalej tak długo, aż w końcu uda nam się uzbierać tyle tych emeraldów, ile będziemy finalnie potrzebowali.
Ogólnie wam powiem, że handlowanie z nimi jest mega przyjemne i wiem, że się powtarzam, ale zróbcie sobie tych wieśniaków i tą farmę kałamarnic, bo jest to mega, mega, mega wydajne. Zabieramy sobie jeden beacon, ponieważ no tak jak wam, wam powiedziałem, chcę sobie zrobić beacon z emeraldów, a mamy tylko pięć, dlatego w następnym odcinku będę musiał udać się do Netheru po jeszcze jeden, yy, po, po jeszcze jeden beacon, czyli po dwie główki, bo jeszcze jedną mam. No ale dobra, nieważne. Zaczynamy budowanie beaconu i finalnie w sumie widzowie tym się będziemy w tym odcinku żegnali. Mam oczywiście nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie, strzelcie subika, łapkę w górę i ewentualnie zawsze odcinek możecie udostępnić. No i co, kochani, tak to wygląda. Budujemy sobie nasz piękny, cudowny beacon do końca. Chciałem go zbudować, naprawdę, bo bloków złota mam bardzo dużo, a jakbym tam odpowiednią ilość czasu po, poawczył, miałbym ich jeszcze więcej. Bloków żelaza mam też bardzo dużo. A właśnie z tymi blokami emeraldów zawsze była taka lipa. Jakoś tak nie miałem ich, nie miałem tego beaconu, więc postanowiłem to zmienić. Dlatego uwaga, pyk, ostatnie kliknięcie, sobie lecimy po coś, czym mogę oczywiście nasz beacon zasilić. Tu będzie w skrzyneczce jakiś emeraldzik, więc zabieramy go sobie. Lecimy, kochani, kładziemy sobie beacona i zasilamy go. Zobaczcie, pyk na regenerację, ponieważ regeneracji nie miałem, a akurat brakowało mi pół serduszka. Tyle ode mnie, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie, tak jak powiedziałem, łapka w górę, subskrybujcie. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się. No i widzimy się w następnym odcinku Minecraft Ultra Hardcore na moim kanale. Elo!